Witajcie, kochani. Dziś pokażę wam, czym kiedyś tło się bloki granitowe, bo obecnie już prawie wszystko przychodzi w płytach. Kiedyś tutaj stał dźwig na podwoziu, jak dobrze pamiętam, z KrAZ-a. Później tu są tory. Tu był taka platforma. Klaciok na to ten dźwig dawał ten blok i wjeżdżało się za bramę. Zaraz wejdziemy do środka. Za bramą, gdy dojeżdżał tu, taki duży siłownik wciągał to po tych torach pod piłę. I wszystko ręcznie, znaczy ręcznie, piłą się tło na pojedyncze, takie jak żeście widzieli tam płyty. A tło się to takim potworem. Zobaczcie, jaka to jest duża tarcza. Ona ma średnicę chyba 3 metrów. Nie wiem, mogę się mylić. Zobaczcie, jakie tu są zęby. Musiałem wam to nagrać, bo będzie ta stara piła likwidowana. I już później bym tego nie nagrał. Ona się przesuwała, wiadomo, prawo, lewo, żeby ciąć to, co tu stało. Jak widzicie, piła już zdemontowana. Tam już nie ma, później będą to chyba walić. Jak widzicie, po pile już nie zostało śladu, tylko cztery słupy, na których się opierała. Siłownika już nie ma, torów już nie ma. Została jeszcze elektronika. Nie wiem, czy to będzie rozwalane, czy coś z tego będzie robione, ale to już inna sprawa. Do następnego, kochani.